Cześć! Wczoraj, dwudziestego dziewiątego marca, otrzymaliśmy z drukarni polską wersję podręcznika do Argatorii i dzisiaj rozpoczęliśmy wysyłkę podręcznika do ludzi, którzy zamówili ją w preorderze. Teraz pokażę Wam strona po stronie, jak wygląda podręcznik, tak żebyście mogli się z nim zapoznać. Jak widzicie, podręcznik jest w miękkiej okładce. W środku możecie zobaczyć ilustracje, niektóre w czerni i bieli, niektóre w kolorze. Tu mamy historię Argatei, z której dowiecie się, jakie były początki Argatorii i niektórych jej plemion. Tutaj mamy wstęp, opowiadanie. Tu mamy krótki opis plemion oraz ich kolorów. Tu kolejne opowiadanie. Wprowadzenie do gry. Czego potrzebujecie? Opowiadanie. Zasady. Czyli od testu inicjatywy przez akcję, szarżę, walkę. Tu macie również schematy, które pomogą Wam, jeżeli będą jakieś zastanawiające sytuacje w grze. Tutaj mamy modlitwy, dział o bohaterach, czary, magiczne przedmioty dla magów. Kolejne opowiadanie. Opowiadanie kolory armii. Tu zaczynają się kolorowe strony. Tutorial malarski, jak malować skalę dziesięć milimetrów, zdjęcia pomalowanych figurek, a także nieco ciekawostek i wrażeń z malowania tak małych modeli. Koniec kolorowej części i przechodzimy do armii. Tu możecie się dowiedzieć, jakie są w armii oddziały. Armia Arox i jej jednostki, Armia Sorgax, Armia Vaendral i Armia Dirandis. Na końcu podręcznika jest opisany start gry, cykl i etapy, punkty krwi, a także scenariusze i pole bitwy. A na sam koniec krótkie posłowie, a także kilka ciekawostek dotyczących szkiców, ilustracji i procesu powstawania gry. Oraz mapa.
Polski podręcznik do gry Argatoria znajdziecie na stronie spellcrow kropka com, a już wkrótce także w Waszych lokalnych sklepach hobbystycznych. Do zobaczenia!